Cobra pojawiała się już na moim kanale w odniesieniu na przykład do nazwy modelu samochodu, który mogliście zobaczyć w serialu o tym samym tytule czy w filmie Bad Boys, ale i w odniesieniu do tytułu bardzo dobrze znanego niemieckiego serialu Alarm dla Kobry jedenaście. A dzisiaj opowiem o wyjątkowym samochodzie, który pojawił się w filmie pod tytułem Cobra. Cobra to amerykański film akcji z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego szóstego roku w reżyserii George'a Pana Cosmatosa, który opowiada o detektywie Cobretti, w którego rolę wcielił się Sylvester Stallone. Ale nie to jest najciekawsze. Tak jak powiedziałem przed chwilą, samochód, który postanowiono sprezentować głównemu bohaterowi, jest naprawdę wyjątkowy. Dlaczego? Sami zobaczcie. Bazą dla jego auta było coupe Mercury Monterey, których na planie wykorzystano cztery sztuki. Podobno wszystkie pochodziły z tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego roku, chociaż inna wersja mówi o tym, że tylko dwa, a kolejne dwa to roczniki tysiąc dziewięćset czterdzieści dziewięć. Samochody zostały na potrzeby filmu odpowiednio zmodyfikowane przez pana Ediego Pola, a jedną z modyfikacji było na przykład dołożenie podtlenku azotu. Nie zapominajmy również o obniżonym dachu, dzięki któremu auto wygląda jeszcze lepiej. Jednak najciekawsze jest to, że właścicielem jednego z nich był sam Sylvester Stallone. Skradziono mu nawet kiedyś ten samochód, ale kilkanaście lat później na szczęście go odzyskał. To ten egzemplarz najczęściej widoczny z bliska, podczas kiedy pozostałe trzy używane były do ewolucji kaskaderskich i raczej nie obchodzono się z nimi delikatnie, a jeden całkowicie zniszczono. Ciekawostka jest taka, że zamontowano w nich klatki bezpieczeństwa. Jeden z ocalałych egzemplarzy możecie oglądać w restauracji Planet Hollywood w Nowym Jorku, a inny został pieczołowicie odrestaurowany i przywrócony do wyglądu oryginalnego auta z filmu. Oczywiście oprócz tego samochodu na ekranie zobaczycie mnóstwo innych, mniej lub bardziej ciekawych pojazdów, takich jak A M C Pacer, Buick Century, Electra LeSabre, Chevrolety z serii C, Camaro, Caprice Classic, Malibu, Chevette, Chevy Van, El Camino, Impala, Nova, S dziesięć Blazer, Task Force, Chrysler LeBaron, Datsuny dwieście S X, dwieście osiemdziesiąt Z, B dwieście dziesięć Coupe, Dodge A sto, z serii D, Diplomat, Monaco, Fiata sto dwadzieścia osiem, Fordy cztery tysiące, Courier, Econoline, z serii F, Gran Torino, Granada, L T D Crown Victoria, Mustang, karetkę G M z serii G, G M C Jimmy, Honda Accord, Civic, International Harvester Cargo Star, Jeep C J siedem, Mercury Cougar, Margis Wagon, Land Rovera z serii drugiej, Nissan Sentra, Peterbilt trzysta pięćdziesiąt dziewięć, Plymouth Horizon, Satellite, Volar, Pontiac Le Mans, Subaru Brat, G L, Toyoty, Camry, Celica, Celica Supra M K dwa, Corona Mark dwa, Truck, Volkswageny, Dasher Wagon, Rabbit Cabrio, Sedan, Squareback Sedan, White Freightliner oraz różne motocykle takich marek jak na przykład Harley Davidson, Kawasaki, Suzuki czy Yamaha.
A na koniec jako ciekawostkę podam fakt, że w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym roku powstała również gra komputerowa oparta na fabule tego filmu, przeznaczona na komputery Commodore. Bardzo dziękuję po raz kolejny za uwagę, zapraszam do polubienia mojej stronki na Facebooku, do zostawienia suba i do zobaczenia w kolejnych odcinkach z cyklu Auto na ekranie.